Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mieć nowość, chociaż firmę już znamy, BMC. Mamy dioramkę, chociaż tutaj mamy Diorama City, ale to jest raczej seria, bo dioramka jest z terenem nie mającym wiele wspólnego z miastem. Zestaw, z tego co kojarzę, nie jest taki nowy. To jest skala 1:64. Mamy tutaj trochę informacji, nie jest dla dzieci do lat 14. No i w zestawie mamy, tak jak widzimy, teren. Mamy 4 figurki ludziów, dwie flagi, 4 pachołki. Zestaw jest jeszcze fabrycznie zapakowany. Ja go teraz otworzę. Tutaj zobaczymy, czy będzie też tło. Chyba powinno być. Tak jest według mnie napisane. Ale to za chwilę będziemy wiedzieć. Dobrze, zestaw jest odfoliowany. O, bardzo łatwy do otwierania. Można zrobić normalnie bez nacinania? Można. No i wyciągamy blisterek. Aha, dobrze, dobrze, to ja już rozumiem. Zobaczcie. To nie jest tak, że mamy... Ja myślałem, że to będzie tylko na dwa boki. Nie, mamy na trzy ścianki, ale mamy dwa zestawy widoków. Według mnie ten polny znacznie lepiej będzie tutaj pasował. Chociaż nie powiem, żeby mi się ten nie podobał. Ale po prostu kolorystycznie te pola będą lepiej pasowały. Otwieramy blister z samą dioramką. Powiem Wam, że jest to dosyć ciężkie, więc mnie interesuje, z czego to będzie zrobione. Czy to jest tutaj czymś sklejone? Bo tutaj się nie bardzo chce. Nie, nie jest niczym sklejone, po prostu się trzyma mocniej. Dobrze, mamy otworzone. Wyjmiemy sobie tą dioramkę. Dioramka jest plastikowa, ale jest naprawdę dosyć ciężkawa. A prawdopodobnie tutaj te detale troszeczkę nam dodają masy. No i co? Figurki. Figurki mamy tutaj przyklejone taśmą, żeby nie odpadły. Figurki są plastikowe. Zobaczymy, jak będą stały. Mamy też pachołki zabezpieczone taśmą.
Pachołki są czerwone. Jak ktoś chce, to prawdopodobnie nie będzie wielkim problemem przerobienie na jakikolwiek inny kolor. Ale możemy sobie zrobić scenerię rajdową, jakby nie patrzeć. No, flagi reklamujące BM Creation. Odklejaj się. No, te się tutaj strasznie dobrze trzymają tej taśmy, bo największa powierzchnia. Dobra, tu mamy uwolnione. Ustawimy sobie tak, a niech będzie tak. Flagi, jak one się tu będą trzymały. A powiem wam, że te flagi nawet się jakoś tam trzymają, tylko trzeba znaleźć odpowiednio ukształtowany teren, co wcale takie proste nie jest. Prawdopodobnie gdyby je przykleić. O, no i proszę bardzo, jest z głowy. Tu mamy ludzia, który może startować. Też pewnie lepiej by było go przykleić. One są dosyć lekkie, więc mają problemy. Jeszcze mi flagę przewróciłeś, no. Ludziu, ty jeden. Dobra. Najłatwiej będzie ustawić to. O, proszę bardzo. To robimy szybko. Przy okazji przewracając kolejną flagę, ale od tego my tutaj jesteśmy, żeby szkodzić. Jak nie ja, to kto? No musiał pomyśleć nad tym, jak ja będę chciał sobie to tutaj poustawiać i odpowiednio poprzyklejać. To. Dobra. Tutaj można by ustawić pana z kamerą. Będzie stał pan z kamerą? Gucio będzie pan z kamerą stał. Oni wszyscy się przewracają bez kleju. No ale dobra, to pokażę wam tak. Macie tutaj figurkę gościa w czepku i z zieloną flagą. Musi być proekologiczny. Tu jest gość z kamerą w czarnym czepku przypominającym trochę fryzurę. Tu mamy gościa niezaangażowanego z łapami w kieszeniach, ale za to bardziej słusznej postury. O, to się chwali. A tutaj mamy panią. Myślałem, że to jest ktoś z krawatem w dziwnym miejscu. Nie, to jest pani z długimi włosami, w czerwonych butach i czarnych spodniach. No i tutaj są jeszcze te flagi. Dobrze, to my na razie to tutaj pozdejmujemy poza pachołkami, ponieważ to nie jest wszystko. To nie. A, jeszcze zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, powiem Wam całkiem, całkiem. Zresztą akurat nie myślę, żeby dobrym pomysłem było z wszystkich stron. Uważam, że tutaj wystarczy. Albo nawet tylko tył, bo zobaczcie, no nie, tutaj droga może jeszcze wyjść, ale tutaj nie mamy kontynuacji drogi. Dobrze, ale jak Wam mówiłem, to nie wszystko, ponieważ mamy drugą dioramkę. Zobaczcie, mamy dioramkę. Troszeczkę inna sceneria, troszeczkę inna kolorystyka. No i tutaj mamy jeszcze dorzuconą Subarunkę. Subaru Impreza WRX STI z roku z 2009. I zobaczcie, są jeszcze kalkomanie na to, żebyśmy mogli sobie poprawić to tak, jak chcemy. Limitowana, o, to była wersja gwiazdkowa sprzed 3 lat, do prawie 1500 egzemplarzy. Z tyłu jest to samo. No tu jeszcze nam dochodzi Subaru Impreza i otwieramy. A co tutaj mamy jeszcze? Czy coś innego jest? Nie. Dokładnie to samo ma być. Plus Impreza i kalkomanie do niej. Jeżeli ktoś oglądał króciutki filmik z tym, jak naprawiam pewien samochód, to już prawdopodobnie ma wiedzę na temat, jak ja będę chciał skonfigurować tą dioramkę bez samochodu, co ja tam będę chciał ustawić. No, wyciągamy to i powiem Wam, że generalnie, no poza tym, że to jest bardziej zielony teren, to figurki mamy te same. Mamy te same pachołki. Zobaczymy, czy mamy tutaj te same widoki. Tak, te same widoki mamy.
Figurki na pewno są te same, pachołki te same, flagi nie są z reklamą BM Creation. I to jest jedyna różnica. A, jeszcze zobaczcie, mamy kalkomanię. O, i tu już widzę coś ciekawego, bo mamy Motul, STI, Dunlop, Recaro, Prova. No jest, możemy nawet numery sobie zmienić. Bardzo podobają mi się te. To jest STI na bok, chociaż nie jestem wielkim miłośnikiem. A i zobaczcie, macie tło do numerów. Można sobie tło oddzielnie zrobić, na to naklejać numery. Nie jestem wielkim miłośnikiem ręcznego przyklejania kalkomanii, ponieważ kalkomanie rzadko kiedy będą się dobrze trzymały i nie niszczały po iluś tam latach. One powinny być zabezpieczone lakierem. O, Subaru nam już się przesunęło. Nie będę pokazywał tych figurek, bo już je widzieliśmy. Zobaczcie, flagi tylko widać, że są niepomalowane. To jest jedyna, bez naklejek, o, przepraszam. Bez naklejek, to jest jedyna różnica. Subaru wyjmiemy. Warte uwagi będzie też. No jak tutaj duża różnica jest? Nie ma dużej różnicy. Jest po prostu bardziej zielone i chyba to wszystko. Może troszeczkę, zaraz zobaczymy. Zdejmę tylko pachołki, żeby ich nie pogubić. Będziemy mogli porównać sobie. Nie, gdybym miał powiedzieć, to tylko kolorem się różnią. Jest tylko inna wersja malowania. Tutaj mamy bardziej zielone i bardziej ciemną skały. No ale przejdźmy też do Subaru. Zobaczcie, jakie piękne logo. Świetnie zrobione światła. Może włączymy sobie dodatkowe oświetlenie. Czarno-srebrne. Bardzo fajne koła. Czy będą skrętne tak jak w BM Creation? Nie bardzo. W tych, które są podatne na modyfikacje, mamy części, to one są skrętne. Spód jest plastikowy, ale mamy wydech skręcony na śrubki. Tył, świetnie zrobione światła. Spoiler, no te listwy do linie do rozmrażania troszeczkę przygrube. Z boku widać klatkę w środku. No środek jest całkiem niezły. Nie jest jednokolorowy też.
No i taki samochód tutaj naprawdę to świetnie wygląda. Jeszcze jak ustawimy sobie te pachołki i tak dalej. Jak spróbujemy sobie zrobić, nie wiem, start. To się tak prosto nie uda ustawić. A patrzcie, da się jednak ustawić. A my sobie to tutaj weźmiemy, ustawimy. O, już chyba wiem, jak to można ustawiać. Trzeba po prostu kombinować, żeby w jakieś... No ten się uchlał i... Dobra, nie będziemy ustawiać, zostawimy tylko tego pana, któremu wszystko wisi, ma ręce w kieszeni, dlatego się nie przewraca. O, kamerzystę damy radę ustawić? Raczej nie. A, patrzcie, widzicie? A, nie jest źle. A to... Poczekajcie, może nam tutaj coś z tego jeszcze wyjdzie. Tylko prawdopodobnie będę więcej przewracał niż cokolwiek. Dobra, nieważne. Spróbujemy tylko ustawić kamerzystę. Teraz pewnie się nie uda. Dobra, nieważne. No więc mamy to mniej więcej tak wyglądające. Słaby jestem w ustawianiu. Trzeba będzie przyklejać. A klej mam, wiecie o tym. A teraz, no dobra, tą sobie przestawimy. Niech się nam tutaj przewracają, mnie to nie przeszkadza. Ale zobaczcie, czy ten samochód nie jest stworzony do tej dioramki. Ten Stratos z rajdu Monte Carlo, z tego co kojarzę, to chyba nawet zwycięzca, ale zaraz zobaczymy, bo my sobie obejrzymy ten samochodzik jeszcze. Czy on tutaj nie będzie idealnie pasował? Dobrze, a teraz do samego Stratosa. Tak, to jest zwycięzca rajdu Monte Carlo z roku 79. Oczywiście licencjonowany. No i obejrzyjmy sobie sam samochodzik. Światełko się trzyma.
No to w ogóle fajnie wygląda ta bateria reflektorów z przodu. Ciekawe czerwone kółka. Jedno lusterko, ale wtedy tak było. Tył świetnie zrobiony. Jeżeli ktoś jest miłośnikiem Lancii, to ja miałem filmik i ze Stratosem w innym malowaniu, Lancią 037 i Lancią Deltą Integrale, wszystkie w malowaniu rajdowym, więc dam link do tego filmiku pod tym filmikiem, gdyby ktoś chciał sobie obejrzeć. Powiem Wam, że tam szał robi Lancia 037 z linii Hobby 64+, czyli z otwieranymi elementami. Oj, tam jest co oglądać, uwierzcie mi. Tu mi się jeszcze podoba, że Mini GT nie poszło na łatwiznę, dlatego będzie pasowało do dioramki. Zobaczcie, nawet te chlapacze, one nie są zwisające tak jak zwisa to wszystko temu panu z rękoma w kieszeni, tylko one są podginane i nie w jednakowym stopniu, co naprawdę będzie dodawało tutaj trochę dynamiki. I nie sądzę, żebym tutaj ustawiał ludzi czy cokolwiek, być może pachołki, chociaż raczej też nie. Jeśli już, to tylko samochodzik i teren. Być może znajdę jeszcze jakieś fajniejsze tło, które będzie lepiej pasowało tutaj niż te fabryczne. A być może uda mi się też kupić coś, na co poluję, czyli samochód z weatheringiem, czyli ubrudzony, no bo ten wygląda, jak on by dopiero co miał zacząć jechać, taki czyściutki. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Co myślicie o takich zestawach? O, jeszcze Wam w ogóle powiem. Za tą dioramkę zapłaciłem odpowiednik 24 euro. Co ja mówię, 24 zł. 24 zł. No do tego jeszcze doszedł niewielki koszt wysyłki. Zamówione to było z Hongkongu razem z 6 innymi rzeczami, w tym tą drugą dioramką, jak się pewnie domyśliliście. No i jeszcze trzeba było zapłacić VAT.
Co i tak, za zestaw z czterema figurkami, dwoma flagami, czterema pachołkami. Uważam, że to jest całkiem przyzwoita. Nie jest to jakaś rewelacyjna, ale to jest całkiem przyzwoita cena. Widziałem znacznie droższe zestawy, w dodatku znacznie gorsze. Tu też da się zrobić więcej niż jeden samochodzik umieścić, no bo zobaczcie. Przy okazji, jaka jest różnica wielkości pomiędzy Subaru a Stratosem. Obydwa samochodziki są w skali 1 do 64 i na pewno są w skali 1 do 64. No dobra, to tym razem na pewno już kończę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich zestawach. Czy wolicie sami robić, czy wolicie po prostu trzymać w opakowaniach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niedługo. Cześć! Krótkie uaktualnienie do filmiku. Teraz jak zabrałem się za pakowanie, no BM Creation zaskoczyło mnie. Mamy kółeczka, gdzie można zmienić kółka na całkiem fajne.